Pozycję boczną bezpieczną stosujemy, gdy nieprzytomna osoba leżąca na plecach wymiotuje, odkrztusza krew lub ślinę. Albo jeśli musimy ją zostawić samą, np. w celu wezwania pomocy. Pozycję tę zalecamy dla osób bez urazów oczekujących na przyjazd karetki. Osoba bez urazów to taka, na którą nie działała żadna siła. Zdejmujemy okulary poszkodowanego, jeśli je nosi, i upewniamy się, że obie nogi są wyprostowane. Rękę bliższą nam układamy pod kątem prostym w stosunku do ciała i zginamy w łokciu, tak aby dłoń była skierowana do góry. Splatamy naszą dłoń z dalszą dłonią poszkodowanego, przekładamy ją w poprzek jego klatki piersiowej i przytrzymujemy przy bliższym nam policzku. Chwytamy za dalszą nogę na wysokości kolana i zginamy ją, nie odrywając stopy poszkodowanego od podłoża. Trzymając dłoń przy policzku, pociągamy za nogę, obracając poszkodowanego na bok w naszym kierunku. Odchylamy głowę do tyłu, aby poprawić drożność dróg oddechowych i ułatwić oddychanie. Jeśli to możliwe, przykrywamy poszkodowanego, np. kocem, aby zapobiec wychłodzeniu organizmu. Poszkodowany może leżeć na jednym boku przez 30 minut, po czym zmieniamy bok.